Yo, usiam drodzy widzowie, z tej strony ja a dziś yy, witam Was w kolejnym odcinku. Zorki, że wczoraj nie nagrywałam, ale jestem ciągle na po sobie, po sobie, bo Jak wiecie, z, już są wakacje. No niestety nie mogę nagrywać za dużo, bo cały tam dzień jesteśmy, a nie wiele telefonu. Zatem tam um, nie za bardzo mamy jakieś ładowarki, dlatego jakbym się rozładował, nie mógłbym po prostu nagrać filmu. Dlatego, że wczoraj nie nagrywałam, chociaż była niedziela. No ale nie wiem, wtedy była niedziela. No i zobaczymy sobie dzisiaj moje filmy. Sortuj, według najpopularniejsze. O, squeak. 15% świetleń. Nieźle. A, jedno wyświetlenie, dwa, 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 trzy, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, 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 cztery, pięć. Okej, okay. weźmy sobie weekend w Brawl Stars. A dziś nagrywamy sobie kolejny odcinek Z tej Brawl Stars. Nie, raczej się nie przyda. Hmm. 8 wyświetleń, 8, 8, no bro, to po polsku 7, było nagrane tydzień temu, tak nie mówiłem akurat, zapomniałem powiedzieć, gdzie to są napisy, co się przywoła. Wykonałem i spajkozały. Sercieka czy można by było zobaczyć kto był A coś tu udostępniajcie moje filmy, bo chciałem mieć 10 subskrypcji. E, albo tam 20, a koniec wakacji, więc proszę subskrybujcie kanał, zostaniecie filmy, powiedzcie ludziom, że subskrybujcie, mam już 6 subskrypcji. I would run away from him. He's a short range brawler who knows how to but money might not be enough. But it's just a reason why he's lightning and then he plays. And then he can pull himself towards it. And then if he does that against a brawler, he can stand the brawler for a short while. And he also plays in a punk band, so Born Bad Bass is exclusively skin for this season. And the first king of this season, Zephyr Call. But Khan is not the only one getting ready.

And not part of the band but used for whole vicious BB getting the game in a challenge. So you can get it for free, it you be the challenge, but of course it will be in the shop afterwards. And if you are a football person, we are in partnership with the Latin american Master League. The Broad Stars Master League features one of the most iconic teams in Latin America. And we are getting a with the first

To and this summer we want to try three new tables. volley we'll Volleyball, where you can let the ball hit the ground on your half of the map. If it does, the enemy team scores. The first team getting two points wins the match. And Basketball, a community suggestion. So place a mid flight like pro ball, but the map is shorter. Okay. You have to the ball in the basket. So but the trick is that the basket is actually moving. And last but not least, a okay.

They can also be used in map maker and besides that, we are adding tons uh, of new maps and also a new set of maps for our League. So, was, how about the third member of the gift shop trio? Oh yeah, Colette's and Edgar's boss, Reed. He's an epic brawler. <laughs> He's very greedy, and to be honest, not the most caring person. He is from <laughs> Edgar's. <laughs> Work in an interesting way. He tosses nine coins and they spread out the further they go. So you can annoy people from very far, but the real damage happens if the enemy is next to you. As for his super, he throws five sharp edged backnotes in a white coat. Okay. Chyba już dalej nie musimy oglądać, ale no nieźle. Zarządzaj filmami, możemy sobie zobaczyć. Mam face reveal, ale tego nie, nie pokazuję wam. To jest mój prywatny film, dlatego proszę... Zresztą dzisiaj weślę parę innych filmów. A my widzimy się w następnym odcinku. To na razie.